Drugie zwycięstwo, bardzo się z niego cieszymy, było gdzieś nam to potrzebne. Mm. Cieszę też się bardzo z bramki, bo gdzieś tam tych liczb mi brakuje, ale najważniejsze jest to, że zdobyliśmy trzy punkty i, i z tego się teraz cieszymy.
Ale ty tam mogłeś dzisiaj jeszcze ze dwa razy ukuć, jak to się po piłkarsku mówi.
No mogłem dwa razy jeszcze bramkę strzelić, no ale się nie udało. Mówię, najważniejsze, że wygraliśmy. Szkoda, że nie ma więcej bramek, ale, ale są trzy punkty.
No dobra, powiedz, co Janusz Buchholz y, zrobił takiego w szatni, co zrobił z wami, że, że wygrywacie, a tego wam brakowało wcześniej.
Myślę gdzieś tam, że przemówił nam do głów, że jednak to jest Stomil Olsztyn, że musimy za ten klub walczyć na boisku. No i myślę, że jest to drugi mecz, w którym to pokazaliśmy.
Jakie przewidywania, bo kolejny mecz y, znowu w domu, z tym razem z K K S, z K K S-em Kalisz. Też coś mamy im do udowodnienia po zeszłym sezonie.
Yy, jasne, ale co mogę tutaj dużo powiedzieć? Przyjeżdża Kalisz, a my chcemy zdobyć trzy punkty.